Spider-Man, Spider-Man, does whatever a spider can.
Button to die. Blah, blah, blah. I will talk to you until you're sick of hearing my stupid voice.
Przodu.
I stworzenie. Jestem Ruskiem.
To co, ruski gorszy? Jakby ja nie mówię, że...
Nie, po prostu umiemy robić rush B. Takie dziwne stworzenia. Rush B.
Ej, ale mi dips dajemy. Co nie? Aha, bo on się leczy do fulla.
No, szkodzi Spider-Man cię. Dzień dziesiąty tak szybko leci. Krzysiu Spidermanie. A się Stefanu.
Tylko, tylko teraz ile on się uleczy.
Ejczek. Najlepszego piosenkarza w świecie. Jaki?
Złapiesz granata? Uciekaj.
O!
Chroni... O, o.
No. Potknąłem się.
Nie zrobiłem tego specjalnie. Uciekaj!
Dawaj.
Strzelaj!
Pada. Już tu jest słabym Boże, tylko się zapalić.
O, nowa broń!
O, zapalę.
M K? Co teraz będzie?
Chyba.
A, shotgun.
Shotgun, shotgun. Shotgunina.
I didn't.
Shotgun.
Wow. If I could get off this wall, I would shake your hand, mister. Awesome!
Dobra, Spidermanie. Zrób Spidermana.
A wysamy. Niech ci będzie.
Czekam. Spidermanie. Ale pierwszy.
Make sure you try out that new shotgun. Be careful, though. That's my favorite weapon. Don't you dare mess it up.
Nie gadaj do mnie, bo teraz ci zrobię F B. F B zrobię. Mam pistolet.
Oh, oh, my balls!
I F B ci zrobię. Tutaj. I się szykuj.
No dobra, już jest.
I... E.
O. Spadłem. <laughs> O kurde.
Ale będzie ammo teraz w tej rundzie? Za więcej to jest? Tylko spróbuj zagadać z farmerem, to cię zabiję. Wywalę cię.
Ale pierw muszę zrobić swoją świnkę.
No to są moje świnki, podpisane są na brzuchu.
No właśnie widzę, że to są twoje świnki. One tak samo umią jak, jak Spider-Man, czyli ty. Stefan. Ty. Stefanie, dla co zrobisz to?
Okej.
Co ty robisz jakieś?
No trochę ammo kupuję.
Mm.
Troszeczkę.
Właśnie są troszeczkę.
Zostaw moje świnie.
Nasze świnie.
Moja świnka? Ha, ha, ha.
Jak to twoje świnie, to pokaż, że tak samo umiesz się spinać jak one.
Moja świnka. Certyfikat?
Nie certyfikat. Musisz udowodnić to, że umiesz być Spider-Manem jak te świnie.
<laughs> Ale one są słabsze.
Wiem, ale musisz to udowodnić. Mi na moje oczy.
Ja nic nie muszę udowadniać.
Ale to tak, musisz udowodnić. Musisz. Było więcej jednej muzyki.
Ja nic nie muszę, jestem wolnym człowiekiem.
Może wolnym, ale polityka tak mówi.
Ja nic nie mówię.
Wow.
Dobra, można iść kolejną rundę zrobić, przynajmniej dla mnie.
Ale pierw musi udowodnić, że jest Spider-Man, a nie kolejnym oszustem. Faktycznie. Jeden Spider-Man.
Ah, okay, I get it. You just my face.
Ja jestem gorszy niż Spider-Man.
That's pretty fun, isn't it?
Jednak jestem Spider-Manem. Ha, jestem Spider-Manem.
<laughs> Czekaj, no bo ty mi miejsce zabrałeś, no każdy.
Faktycznie, Spider-Man czy
Dobra, startujemy to.
Dobra, szczerze.
Now who's your favorite farmer? Huh? What's that? I am. Not great at long ranges.
Close by.
Dwunasty. Muszę w tym dniu umrzeć.
Czemu?
Bo może być jakiś sekret.
Nowy pick-up. I to chyba mleczko być.
Just, just remember, every creature has a weakness.
Że małe mleczko się dowiedziała, że mamy mleczko.
Quick and simple way of killing it dead.
Ciekawe. Tak inteligentny nic nie widział.
Don't just shoot it in the face a hundred times to be
W szczególności u takich dobrych
Try something creative.
To jest mleczko.
mleczko od samej krowy. Od samego dzika.
A świni.
Najlepsze mleko na świecie. Kiedy dostajesz od wypocinku jeszcze. Bo ci to niepotrzebne, bo jesteś bardzo spadłem.
Explore tunnels.
Teraz daj mi umrzeć.
Debil. <laughs>
Daj mi umrzeć. Spokojnie.
Czyli mam cię nie leczyć, okej.
Daj mi umrzeć spokojnie.
Dam ci umrzeć w spokoju. Nie będę próbować cię leczyć.
Mogę, mogę strzelać łapkami. Chcę zostać O K D. Moja ulubiona zabawa.
Czyli mam cię nie leczyć?
Tak. Bo na pewnej umiejętności martwych można dostać takie fajne czapki. I chcę sprawdzić jedno. Dole jest
A nie na górze? Już nie, bo tyle dzieci zabijali. To na pewno na dole. Lepiej sprawdź, czy na dole też są takie żabki.
Szybko umrzeć.
Co ty robisz? Co ty robisz? Co ty robisz?
Mam przesiadkę. Nie, nie lecz mnie! Dzięki.
Pa, pa!
Dziękuję, dałeś mi na to. Bardzo ci to dziękuję. Bo, bo może nie ważne, ale mogę strzelać tymi rączkami.
Dalej. Dobra.
Dalej jest.
I did it. I did it.
Yeah, I unlocked that barn.
I did it.